Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Przemku. Odpowiadam na Twoje pytanie. Nie mogę znaleźć pracy jako I T Project Manager. Odpadam z rekrutacji w niewyjaśnionych okolicznościach. Czy ciąży na mnie klątwa? Mhm. Czy na Przemku ciąży jakaś klątwa? Czy na Przemku ciąży jakaś klątwa? Mhm. Nie, nie, nie widzę tutaj żadnej klątwy. Generalnie ym, to jest tak, jesteś bardzo tutaj według kart, jesteś bardzo osobą, która gdzieś tam ym, no nadaje się na to, na to stanowisko. Wszystkie wiatr w żaglach, wiatr we włosach, tak, w kompetencje posiadasz, posiadasz wszystko, jakby co jest potrzebne, aby uzyskiwać rzeczywiście mm, te stanowisko. Natomiast według kart w przeszłości tkwi jakaś mądrość, tak? Bo w negatywie mam rycerza kielichów. Rycerz kielichów generalnie mówi o tym, że no, ym, powraca, że o powrotach do sprawy, które wydawałoby się, że z nami, że jest zamknięta, no a jednak nie. O powrotach do przeszłości. No i tutaj według kart w przeszłości tkwi jakaś nauka, coś takiego e, robisz, tak jakby popełniasz stare błędy, popełniasz jakiś schemat e, działań, który nie jest do końca właściwy, a mądrość tkwi w przeszłości, tak? Czyli gdzieś tam już doświadczyłeś ym, czegoś takiego jak teraz według kart, albo ym, działałeś w ten sposób jak teraz z jakiegoś powodu, tak? No i właśnie to nie, te, te, te działania nie są y, takimi, które są sprzyjające właśnie uzyskaniu stanowiska. Także musisz zastanowić się, co takiego robisz, co robiłeś już wcześniej, czy nie wiem, sposób nawet mówienia o czymś, czy sposób wypowiadania się, czy sposób, y, nie wiem, opowiadania o czymś, czy sposób na przykład robienia czegoś, no, no tak jak mówię przykładowo, tak? Także być może coś jest takiego, co gdzieś tam robisz nawet, e, powiedzmy tak na co dzień, co jest takim nawykiem, no ja oczywiście mówię o rekrutacjach, no a już kiedyś tak robiłeś i wyszło tam negatywnie, tak? Mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. W każdym razie w przeszłości tkwi jakaś e, mądrość. No, to jest ta karta świata. Karta świata, no to jest bardzo fajna energia, tak? To mówię o mm, takim potencjale bardzo dużym i drzemiącym w tobie, i drzemiącym jakby w tym, w, w twoim zawodzie przyszłym, tak? Że ty jesteś bardzo mądrym człowiekiem, możesz mieć wszelakie, tak, kontakty w jakiejś pracy znaleźć tak naprawdę, gdzie będziesz chciał, tylko chodzi o to, żebyś ty też otworzył się na te możliwości, tak? Bo według kart nie, nie do końca ty się otwierasz na te wszystkie, jakby, nie, na te wszystkie szanse, które los ci zsyła, tak? Że trzeba bardziej się otworzyć, wyjść poza strefę swojego komfortu, bo karta świata mówi o tym, że naprawdę jest umysł lotny, tak? Wszystkie możliwości są ogromne, tak? Na każdym kroku jest szansa.
Nowa droga, każdy chciałby z Tobą gdzieś tam współpracować, ale z jakiegoś powodu Ty się sam ograniczasz, blokujesz, tak? Także to by było do, gdzieś tam do odblokowania. Ja zawsze mówię, że jest taki bardzo skuteczny, sprawdzony sposób i nikogo on tutaj nie krzywdzi, absolutnie. To jest zamrażanie. Po prostu pisz, bierzesz karteczkę, piszesz na karteczce ja, tutaj imię, tak, czy imię, nazwisko, może być data urodzenia, ym, odcinam i zamrażam i tutaj piszesz co, na przykład nieudane rekrutacje, tak, e, brak szczęścia w życiu zawodowo-finansowym na przykład, tak, co będziesz chciał, no i na przykład na koniec piszesz niech tak się stanie, tak, albo nie musisz nic pisać, zginasz tę e, karteczkę, no, w, no zginasz po prostu, tak, potem karteczkę wkładasz do kubeczka plastikowego, zalewasz wodą do zamrażarki, tam sobie trzy miesiące mniej więcej, tak, jest, potem wyjmujesz, odmrażasz, posypujesz solą i spalasz, albo zakupujesz gdzieś tam, nie wiem, w ogródku, tak, i takim sposobem naprawdę bardzo skuteczne, sama próbowałam, rzeczywiście jest to bardzo skuteczne i jest to yy, no bezpieczne bardzo, tak, także warto by było to zrobić, ale również blokady energetyczne wszelkie, żeby od-, odciąć, jakiś amulet, ametyst, kwarc różowy, nie wiem, e, kryształ górski, cokolwiek, amulet, uzbroić się w amulet, żeby był zawsze przy tobie, żeby wspierał cię energetycznie. To też tak gwoli wyjaśnienia, jakby też chę-, z mojej chęci tak doradzenia ci czegoś. Także żebyś nie bał się też, żebyś otwierał się po prostu na wyjście poza strefę swojego komfortu, nie popełniał błędów czy też schematów z przeszłości i też karta rada paź denarów, żebyś łapał szansę po prostu, tak? Bo z jakiegoś powodu ty mm, masz jakby wiele do zaoferowania, a nie do końca to w tych rekrutacjach pokazujesz. Ale również według kart warto by było jeszcze e, czy powiedzieć, czy dopisać, czy pójść na jakiś kurs, szkolenie, jakieś coś takiego, co po prostu fajnie brzmi, tak? <laughs> Powiedzmy. No tak to wygląda, no to coś takiego, co fajnie brzmi i dzięki temu, e, zwłaszcza em, tutaj mamy, mamy przy kobiecie jakiś as denarów, tak, czyli królowa była as denarów. Rzeczywiście tutaj będziesz miał możliwość ogromną, już widać według kart, że będziesz miał możliwość znalezienia i, i dostania bardzo fajnego stanowiska, bardzo dobrej i dobrze płatnej, świetnej pracy przy królowej buław, jeżeli oczarujesz po prostu kobietę. No tak to wygląda. Królowa buław jest, przy tym kobieta, która daje Ci pracę dosłownie, tak? To jest kobieta taka, no, aktywna bardzo, charyzmatyczna, temperamentna i według kart, jeżeli tylko trochę się postarasz, to ym, ta kobieta po prostu już sprawi, że no, zachwycisz ją swoją osobą, jeśli to z, z tych rad skorzystasz i as denarów jest, czyli ogromny potencjał na wspaniałą i dobrze płatną pracę, tak? Tylko warto by było, tak jak powiedziałam, jakiś kurs, szkolenie, cokolwiek, tak? Co fajnie brzmi, a nawet niekoniecznie musi być jakieś wartościowe, <laughs> tak powiedzmy. No ale tak to wygląda. Także Przemku, trzymam za Ciebie kciuki, życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.